I teraz przyszedł, można powiedzieć, w ramach pewnej ewolucji kolejny, kolejny punkt na drodze rozwoju naszej fundacji, czyli powołanie miejsca, w którym ta fundacja będzie prowadziła, kształciła młodzież z jednej strony z obszaru, z zakresu obszaru nauk ścisłych, ale co bardzo ważne, będzie także rozwijała umiejętności miękkie, wydaje się kluczowe na dzisiejszym rynku gospodarczym, na rynku pracy także.
RoboLAB możemy podzielić na dwa moduły. Pierwszy jest to, to działalność związana z prowadzeniem zajęć i szkoleń. Grupą docelową będą przede wszystkim szkoły średnie, ale oczywiście nie będziemy zapominać o naszych sztandarowych zajęciach popularno-naukowych dla końcowych klas szkół podstawowych. Ale także będziemy mieć tą przyjemność budowania społeczności z osobami dorosłymi. To jest jakby dla nas nowa grupa wiekowa. Z osobami, z ekspertami, z ludzi, ludźmi, którzy hobbystycznie zajmują się tak zwaną robotyką w domach czy, czy w garażu, budują różnego rodzaju konstrukcje i wspólnie z nimi będziemy chcieli wspierać powoływane przez nas drużyny do, do, do zawodów. Sam zamysł prowadzenia zajęć wygląda w taki sposób, że będziemy jakby dzielić je na dwie kategorie. Po pierwsze, wszystkie te, które wchodzą w tak zwane kompetencje przyszłości, czyli mechatronika, mechanika, informatyka, programowanie. To jest wszystko to, co jakby e, będzie jakby core, jeśli chodzi o zajęcia. I oczywiście to, o czym Pan wspomniał, Pan Andrzej przed chwileczką, nie będziemy zapominać o kompetencjach kluczowych lub miękkich. To są kompetencje, które są bardzo niezbędne teraz i w naszym życiu codziennym, ale także w procesie jakby pracy zawodowej, czyli praca w grupie, komunikacja, kreatywność, krytyczne myślenie. Dlatego drugim modułem, mamy nadzieję, bardzo szybko będą międzynarodowe zawody robotyczne. Zaczynamy od ogólnopolskich, ale mamy nadzieję, że w bliskiej przyszłości będą to międzynarodowe zawody robotyczne. Na skonstruowanie robota, który będzie miał wykonać pewne założone zadania. Oczywiście w trakcie naszych, w trakcie naszych zajęć, które będziemy odbywać ze szkołami, z uczniami, z grupami indywidualnie, które się zgłoszą do nas, e, będziemy pokazywać im zawody, będziemy mówić o regulaminie, będziemy przedstawiać im założenia, pokazywać, jak mogą wyglądać roboty, pokazywać też im to, jak to wygląda na przykład w Stanach Zjednoczonych, ponieważ inspiracją dla nas był First Robotics.
To jest ważny dzień dla Politechniki Rzeszowskiej. Pojawienie się u nas RoboLabu jest pewnym krokiem, który jest przemyślany i który ma skutkować rozwojem Politechniki w przyszłości. Ktoś się zapyta, Po co Wam w Politechnice Rzeszowskiej inicjatywa, w której będą uczestniczyli e, uczniowie szkół średnich? Otóż po to, aby oni poznali Politechnikę Rzeszowską i abyśmy my, jako Politechnika, mieli rozeznanie, czego oczekuje dzisiaj młodzież, która ma zainteresowania techniczne. Chcemy, e, aby RoboLAB, który w naszej strukturze będzie traktowany jako element tak zwanej fabryki kreatywności, był jednym z elementów, nazwę to trochę brzydko, ciągu technologicznego przyszłego inżyniera. Tutaj młodzi ludzie zetkną się fizycznie z naukami technicznymi i w trakcie rozwoju swoich pasji zobaczą, że tuż obok, za ścianą, ich starsi koledzy, studenci kierunków technicznych, inżynierskich, jeszcze te pasje rozwijają, więc mamy nadzieję, że oni wówczas podejmą decyzję o tym, aby studiować w Politechnice Rzeszowskiej i te własne pasje, tak jak ci starsi koledzy tutaj rozwijać. W kolejnym kroku będą oni mogli współpracować, czy to z Centrum Nauki Łukasiewicz, czy też z instytucją, która jest instytucją województwa podkarpackiego, Podkarpackim Centrum Innowacji, które również przygotowuje pewne już trochę bardziej zaawansowane możliwości rozwoju swoich kompetencji. Dlatego uważam, że te trzy kroki, RoboLAB, Fabryka Kreatywności, P C I, pozwolą nam za kilka lat stworzyć, wykształcić w naszym województwie grupę inżynierów, którzy w znakomity sposób znajdą się na rynku pracy, nie tylko w przedsiębiorstwach Doliny Lotniczej, choć jakby w tym kierunku dzięki fundacji na razie myślimy i zmierzamy, ale też inne, myślę, sektory gospodarki również w tym miejscu będą mogły zidentyfikować, czy z tego miejsca będą mogły zidentyfikować kandydatów do, do pracy w przemyśle. Będzie to bezdyskusyjnie, uważam, ważny element rozwoju naszego miasta, naszego województwa i naszego kraju i wierzę, że z tych, nie wiem, mam nadzieję dziesiątków, może setek jakichś drobnych, małych pomysłów, które się tutaj pojawią, gdzieś w tym ciągu technologicznym wylęgnie się coś, co, co być może sprzeda się za bardzo dobre pieniądze. Przecież to jest ważne. I będzie to produktem unikalnym w skali światowej, czym będziemy mogli się poszczycić. Więc to jest początek drogi do czegoś, co mam nadzieję za e, kilka lat będzie czymś wyjątkowym, tak jak kiedyś wykluwała się Dolina Lotnicza, która jest dzisiaj rozpoznawalna w skali całego świata.
Samorząd województwa mm, oczywiście to będzie wspierał i oczywiście e, będzie to mm, e, no, bardzo ważny element w tym całym systemie wspierania innowacji i dobrze, że to powstaje też w takim momencie, jakim jesteśmy. Przed nami no, naprawdę bardzo znaczące środki, fundusze e, europejskie, które trafiają i trafią do nas, dlatego musimy też przygotowywać się do tej absorpcji. Myślę, że myślę, że wszystkich nas, że tak powiem, te wiadomości o tych, o tym strumieniu środków, już nie będę wymieniał jakich kwot, powinny mobilizo- mobilizować do tego, jak je wydać oczywiście pozytywnie. I przypomnę, że też ta instytucja na pewno będzie współpracowała z Podkarpackim Centrum Nauki Łukasiewicz, czyli też aktywności wyrastającej z tych poprzednich działań, aktywności festiwali nauki różnego rodzaju instytucji, mniejszych, większych, realizowanych przez pasjonatów, przez ludzi, którzy wiedzą, jak pracować na rzecz, inwestować w przyszłość, tak mogę powiedzieć, bo to są takie działania. Jeżeli mamy takich partnerów jak Politechnika, jak Dolina Lotnicza, to po prostu samorząd i marszałek czuje się bardziej bezpieczny, bardziej, że tak powiem, komfortowo i też nic mu nie pozostaje, tylko razem działać i razem wspierać, poszukiwać źródeł finansowania tych aktywności.
Chciałbym podziękować panu rektorowi za to, że dzięki niemu fizycznie to laboratorium może powstać. Myśmy się troszkę szamotali w ostatnich latach, jeśli chodzi o lokalizację. Nie jest to, nie było to łatwe. Pan profesor potrafił bardzo sprawnie, w takim wojskowym tempie przeciąć wszelkie dylematy i dzięki temu mamy miejsce. Z naszej strony przemysł wykonał swoją część, mianowicie koncepcja, ale również pieniądze. Są na koncie pieniądze na pierwsze dwa trzy lata funkcjonowania. Ale dziękuję panu marszałkowi za to, że wspiera tą inicjatywę i moralnie, i organizacyjnie, ale również finansowo, bo to jest ważne, bo tu będziemy przygotowywać młodzież do tych wyzwań, które się pojawiają. Pierwsza taka rewolucyjna zmiana to jest digitalizacja, robotyzacja i dlatego powstaje RoboLAB. Bo nasze miejsca pracy nie będą tak wyglądać. Nie tylko dzięki robotyzacji, ale również sztucznej inteligencji. Musimy przygotować te kadry i młodzież również do tego, no, do, do tego nowego środowiska. Dziękując jeszcze raz y, y, szanownym Państwu za wsparcie tej inicjatywy. To ważne, bo wiemy, że to od, od wychowania naszych dzieci zależy nasza przyszłość.